Siemaneczko wszystkim, z tej strony BetusGames, a to jest dzisiejszy odcinek z Skywars, z Minecrafta. Jestem dzisiaj sam. No. Tam widzieliście ten pewnie na nagraniu. No ale mniejsza. No dzisiaj jestem sam. Co chciałem powiedzieć? To jest moja druga próba, nie, trzecia nagrywania, ponieważ tak, najpierw głosu nie włączyłem wcześniej, mama w pokoju była, no to masakra, ludzie. No, ale już jest trochę lepiej. No mam teraz nadzieję, że to wyjdzie. Co chciałbym powiedzieć? Chciałbym to powiedzieć, że sorry, że nie nagrywałem, ale nie chciałem się po prostu przez te dni świąteczne. No, ale no, <clears throat> mam nadzieję, że się wam to spodoba. Ten Skywars, bo Lucky Block mi się trochę tak wiecie, co chciałem powiedzieć, zapomniałem. W każdym razie znudziło mi się, o, przypomniało mi się, no, dlatego po prostu nie wiedziałem, co nagrać, ale przyszło mi do głowy, że jest Skywars na jasmc.pl. No i tak pomyślałem, a nagram ten odcinek testowy, ale no tak, pierwszy raz się nie udało. Drugi raz coś się stało, no to ludzie, no masakra po prostu. Boże święty, ile razy można mieć ten? Mi potrzebny jest tylko hełm i budki diaksowe. No właśnie w tamtym miałem budki diaksowe, hełm diaksowy, całe miałem w ogóle diaksowe. No ale niestety nic mi się tam nie zapisało, raczej no wiecie. Wow, jeszcze tylko hełm. Jak będę miał hełm, będzie wszystko dobrze i mam nadzieję, że będzie dobrze. Nawet bardzo, bardzo dobrze. Nawet, że tak powiem. O! Tutaj widzę snajper. No chodź, no chodź, no chodź, żuku. Żuczek mnie atakuje. Dobra, wszystko. O, nie miał nic takiego. Bydlak jeden złoczyńca. Żarełko sobie zjem. Żarełku. Tylko więc zauważyłem na serwerze, że niektórzy mają fly hacka, co bardzo denerwuje, że do ciebie po prostu podlatują i... Ło, ja go trafiłem. Haha. Jaka zabawa.
Boże, czy ja taki koksowy jestem z łukiem? Nie wiem. Nie wiem, naprawdę. Możecie sami napisać tam. Zmieniłem domyślnie program na Actiona. No i będę nagrywał w HD, też taka nowinka mała. Fuck, jaram się. Dobra, już się nie jaram. O, tą lawę najlepiej, żeby zalało. Ja sobie wpierdzielę stejka. Pycha. Gdzie ty? Patrz, tam jest gnojek. Patrz, parówka. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Ciota. Po prostu no boi się. Tyle. Patrz, strzela jak ja jestem na tym, a jak mnie tam nie ma, to nie strzela. No, to sami nie powiedzcie, że to trochę debil jest. Bo z mojej strony to geniusz jest. Nie, ale miał fuksa. Tutaj zrobimy wodę. Fuck, nie mam już strzał przez tego muzułmanina. Półgłówka. Aha, myślałeś, że wygrałeś? A, tak łatwo się nie dam. Jest, ale fuks. Fuks po prostu, fuks na fuksie. Jeden na fuksach. Ziumyczki. Mam nadzieję, że zrobiłem 7 łapek w górę pod tym filmem. No. Boże. Boże, ziomuś, ty mnie tak denerwujesz, że to jest głowa mała. Co by tu wywalić? No, nie mam już w sumie.
Też mu się skończyło. Myślałem już, że poleci. Boże, teraz wędką nawala. Też mam wędkę, też mam. No i ciota będzie teraz. Sorry, że wyzywam, może jestem widzem, ale no po prostu bulwersuje mnie, bo on się boi do mnie przejść. Tak, a ja do niego próbuję. Może by mi dał przejść, to byłoby dobrze. To bym go wtedy sklepał, cieniasa. Kurde, wodę zatkałem. Fuck. Dobra. Jeszcze raz. Co za typ, no po prostu. Nie. Nie. Musi być woda. Tu będzie woda. Dobra, jest. Gdyby teraz tak... Nie. Nie no, po prostu weźcie go. Dostał z wędki. O! Dostaję z wędki. Ojej. Fuck, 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 fuck. Kwa, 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 kwa. Się kojarzy. Ojej, nie dorzucił. Ojej. Biedactwo. Po prostu fuks. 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 Jeden na fuksach dzisiaj. Chociaż ja mam 2, on ma 0. Idź za tamuj. Idź za tamuj. No niech idzie. No niech idzie i tak ten pyżuk to przegra. No niech do mnie podejdzie. Idź za tamuj, tak, idź. Tak, tak jak mu tamten radzi, tak. Słuchaj się go, tak, idź. Idź za tamuj, kolego, idź. Tak, połów rybki. No i za tamuj, idź, kolego. Połowisz rybki, przy okazji idź.
Ma rację ten typek żuk. Troszkę, ale no mógłby to wykorzystać. A ja wykorzystam to. Przecież mogłem się troszeczkę rozejrzeć. Pójdę na inną wyspę! Jest. Jest. I po prostu teraz go trzeba będzie zjechać. Dobra. O, śnieżki satynowe. Nice. Drewno na razie nie jest potrzebne takim materiałem. No niech mu net padnie. Coś się stanie mu. Weź, nie, weź, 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 bo ja cię pacnę, ci krew zaleję. Zostaw te już wędki i chodź na PvP, ziomek. Nie wiem, iść do niego czy nie iść. No, jak ja mam tak cały czas spadać, to... No Boże, co to jest za... Nie, mama go po prostu nie kocha, że tak robi. Sobie wymienię wędki. Trochę jedzonka wezmę. Nie no, weźcie teraz takim typem grajcie. Ja już tutaj gram około pół godziny. Nie, ja tego nie mogę przegrać, bo musi być 7 łapek pod tym filmem. W górę oczywiście. No niech ci się skończy ta zasrana wędka i. Ja się już z tobą, ziomek, nie będę bawił w kotka i myszkę. Zrobię sobie tak.
A, też ma skubany diaksy. No ja też mam. I co, wędka się skończyła? Co ja chcesz? Chyba się pogrzało. A kumie sobie jeszcze to. Nie, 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 ja się z tobą nie będę tak... Nie ma soja, nie widzieć, że jesteśmy tylko my sami. Nara. Jest, ziomeczki, wygraliśmy to. Jest. Miałem dobrą satysfakcję, raczej pomyślałem trochę i jest no po prostu mega, mega wygraliśmy. No więc trochę już ten odcinek się przedłuża. Więc może nie wiem, czy jest długi, czy nie, więc ja zrobię tutaj już koniec. No. Więc ziomeczki, trzymajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i na razie.